PRL-owskie budownictwo, a przed nim samochód, który już też zniknął z polskich ulic, Citroen XM. Praktycznie już dzisiaj niedostępny w ogóle na polskich ulicach, parkingach. Chociaż jednego niedawno spotkałem. Srebrnego wtedy nagrywałem. Czym on się wyróżniał? No przede wszystkim tą charakterystyczną sylwetką, taką szpiczastą i hydropneumatycznym zawieszeniem z tyłu, które się podnosiło. Tutaj niestety bardzo oklapło, że aż nawet flak jest. Ale o co chodzi? O to chodzi, że to się zawsze do góry podnosiło i wtedy ten samochód tak był wyżej i samo to podnoszenie, gdy się samochód odpaliło, robiło mega wrażenie. W latach 90. tych samochodów było sporo, nawet w Polsce, i w sumie zawsze z podziwem patrzyłem na te auta. Nawet kiedyś mój dziadek chciał coś takiego sobie kupić, ale ostatecznie tego nie zrobił. No i patrzyło się na ten samochód z podziwem, natomiast no mówię, dzisiaj to wymarł. Myślę, że te hydropneumatyczne zawieszenie i ogólnie inne części do tego samochodu zabiły po prostu te auta, bo to jest mega drogie auto w utrzymaniu. Proszę również zwrócić uwagę, że z tyłu tutaj ten słupek C jest taki cieniutki, trochę jak w Daewoo Espero, który zresztą Daewoo Espero był odrzuconym projektem Citroena. No i poza tym fajne autko, chętnie bym nagrał właśnie jakiś odcinek, jakiś filmik o tym, tylko żeby byle ten samochód był sprawny. Jeśli ktoś z Was ma, to proszę się do mnie odzywać, ja chętnie nagram, byle jeździł, byle był sprawny, byle był na chodzie, no bo to już jest drugi, którego nagrywam, który jest nie na chodzie. Tamten był na flaku i ten jest na flaku. Tutaj nawet ktoś instalację gazową, jak widać, do niego wpierdzielił, nie? Fajne, fajne autko, tylko naprawdę już wymarło z polskich dróg.